Stowarzyszenia Trychologicznego.
My się przekonałyśmy. Teraz twoja kolej.
Szampon i serum Skrzypovita Pro.
Otwarte, te przeterminowane, te puste. I co teraz?
Ktoś tu jest nieźle rozdrażniony.
Nie rozdrażniony, a podrażniony i nie ja, moje oczy.
Wpuść krople Wizik. Zaraz będzie ci lepiej.
Zaraz to one stracą ważność.
No co ty? Krople Wizik można używać dwanaście miesięcy po otwarciu. Wizik to sterylne krople na zmęczone i suche oczy. Nawilżają powierzchnię oka i chronią przed długotrwałym dyskomfortem.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Nie możemy spać.
Awit Sen Serwis. Dwa psiknięcia do zaśnięcia. Nasi goście wybierają Awit Sen zamiast tabletek. Spray z melatoniną i rumiankiem. Melatonina w sprayu szybciej się wchłania i ułatwia zasypianie. Awit Sen. Psst. Śpij dobrze.
Po co ty bierzesz tyle tabletek?
No co, witamina C, witamina D i cynk. Wiesz, postanowiłem wzmocnić odporność. Teraz to bardzo ważne, prawda?
Kochanie, ale przecież kupiłam Ascorvitę Max.
Ascorvita Max?
No tak. Po co kupować trzy preparaty, skoro można jeden? Ale za to jaki?
Suplement diety Ascorvita Max zawiera aż tysiąc miligramów witaminy C oraz wysoką ilość witaminy D i cynku, bo o odporność trzeba dbać kompleksowo.
Ascorvita Max. Odporność na najwyższym poziomie.
Malaria, szkorbut, jad węża. Cytrynom od dawna przypisywano uzdrawiające moce. Ale i dziś są miejsca, w których ów owoc to zdrowa dawka cudownie słodkiego życia.
Nawet Robert Makłowicz może się skwasić.
Ale ty ciesz się Dolce Vita. Otwórz konto w Credit Agricole, zyskaj nawet siedemset siedemdziesiąt siedem złotych słodkiej premii i darmową naprawę telefonu. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Wywiązaliśmy się z obietnicy.
Lidl najtańszym sklepem spożywczym.
Lidl najtańszy.
Lidl prowadzi. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wielokrotnie udowadnialiśmy, że Lidl jest najtańszy. Potwierdziły to liczne zestawienia koszyka faktu oraz badania A S M S F A. Mieliśmy najtańszą wyprawkę szkolną, a do tego w całej Polsce takie same ceny.
I niziutkie zej!
Jednak najlepszym dowodem na to są wasze wybory.
Zakupy robię w Lidlu.
W tym roku ponownie zadbamy o to, aby oferować wam jak najniższe ceny. Zakupy robię w Lidlu.
Witamy w Poszukiwaczach Historii. Jesteśmy na Ukrainie.